A dzisiaj 6 października i nietypowe święto. Dzień doceniania osób plus size. To piękny dzień, który przypomina nam o akceptacji i różnorodności kanonów piękna. Super, prawda? Ale co z tego? Czy samo docenianie wystarczy? Czy ktoś pomoże tym osobom wrócić na dobre tory? To jest Spacerozmowa, a ja mam na imię Mariusz. Akceptacja jest ważna, ale czy osoby plus size akceptują siebie? Czy odkryły, co stoi za ich problemem? Może to jest jakaś emocjonalna przyczyna, może wzór odziedziczony, z dzieciństwa przeniesione jakieś wzorce żywieniowe. Wiem, o czym mówię, ja kiedyś ważyłem 25 kg więcej. I powiem ci, wcale nie potrzebowałem wtedy, żeby ktoś mi mówił: i tak jesteś piękny. Potrzebowałem zmiany, bo czułem, że choruję coraz bardziej. Dlatego przygotowałem dla ciebie specjalny program. Jak zrzucić kilogramy w 5 prostych krokach. I uwaga, daję go absolutnie za darmo. Kliknij link w poniżej albo napisz w komentarzu poproszę program, a my wyślemy Ci link. A za rok może nie będziesz już potrzebować takich świąt, bo będziesz świętować swoje zdrowie i lekkość. Działaj już dziś, bo Twoje zdrowie jest najważniejsze. Powodzenia!